Cześć kochani, witam Was na kanale Good Luck po, myślę, że bardzo długiej przerwie, po ponadmiesięcznej. Yy, już się odzwyczaiłam trochę od nagrywania, <laughs> ale dzisiaj przychodzę do Was z moją wygraną na kanale u Macieja. Kanał nazywa się Maciej na YouTubie. Kto jeszcze nie zna, choć wątpię, to zapraszam bardzo do zaglądnięcia, do zasubskrybowania, do zostawienia komentarza. Maciek fajny chłopak, bardzo ciekawe filmiki prowadzi, dużo testów. Zdrapek już chyba nagrywać nie będzie, ale mówię, dużo ciekawych rzeczy tam możecie zobaczyć. Kochani, ja wygrałam u Maćka na konkursie, ale zanim do tego przejdę, bardzo, bardzo chciałabym Was zaprosić na jeden kanał. Bardzo fajna dziewczyna, kobieta, bardzo fajna kobieta nagrywa też zdrapki angielskie. Jest to Ewcia, bardzo sympatyczna, bardzo miła, ciepła osoba. Zbiera sobie subskrypcje do... Ogólnie zbiera subskrypcje, aktualnie jest też u niej konkurs. Także kochani, zapraszam Was do Ewci na kanał Ewa Stanisławska, pisane przez L. Będzie mi bardzo miło, jeśli ktoś tam zostawi subskrypcję. Bardzo, bardzo polecam. Ja bardzo lubię Ewcię, bardzo lubię jej filmiki i bardzo jej kibicuję. Ma tam też filmiki z wykrywaczem metali, także myślę, że to też może kogoś zainteresować. No i tyle. W sumie chciałabym właśnie bardzo serdecznie Was tam zaprosić. Myślę, że nie, poza-, nie pożałujecie. Ja oczywiście Ewcię bardzo serdecznie pozdrawiam, Maćka też bardzo pozdrawiam. I teraz przechodzimy do sedna. Mamy tutaj batoniki, knopersiki, bardzo lubię. Mamy tutaj magnesik, o który właśnie po, y, Maćka poprosiłam z Katowic, także bardzo Ci dziękuję, bo z Katowic jeszcze nie mam. Tu mam dwa razy żelusie, także fajnie. Nie jadłam akurat tych. I mamy tutaj zdrapki, mamy y, mega wielką pensję z numerkiem drugim. Mamy tutaj, y, co to jest? Dolary i diamenty z numerkiem dwunastym. Mamy bonus siedem z numerkiem dziewiętnastym, jeszcze tej zdrapki nie drapałam. Mamy premię z numerkiem siódmym i mamy dużo szczęścia z numerkiem dwudziestym siódmym. Tak jak mówię, moja przerwa była ponadmiesięczna. Przez ten czas nie kupiłam ani jednej zdrapki, też ani jednej zdrapki nie drapałam. Także dzisiaj będziemy to nadrabiać. Zaczniemy sobie wyjątkowo od najdroższej zdrapki. Nie wiem dlaczego, ale tak, tak sobie wybrałam. Ok, i teraz tak. Tak jak mówiłam, zdrapka z numerkiem drugim i wygrywające liczby dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem, trzydzieści cztery i trzydzieści jeden. A moje liczby to jeden, trzydzieści, dwa, osiemnaście, trzydzieści osiem, więc coś jest, fajnie. Nie będzie całkowicie na minus i to nie byłby i tak mój minus, tylko Maćka, także ja już się cieszę. Myślę, że Maciek też już będzie zadowolony. Jest jeszcze dwanaście, siedemnaście, trzydzieści pięć, ale trzydzieści pięć nie ma. Następnie mamy trzydzieści trzy, moja szczęśliwa liczba, dwadzieścia osiem bliziutko. Następnie mamy trzynaście, sześć, siedem, trzydzieści siedem nie ma, dwadzieścia trzy też nie ma. Patrzę, czy wszystko dobrze widać. Troszkę światło odbija.
Mamy jeszcze piętnaście, czterdzieści pięć to jest za wysoko, czterdzieści cztery za wysoko, trzydzieści dziewięć bliziutko, dwadzieścia jeden nie ma. I rządek ostatni mamy czterdzieści siedem, mega pensja, dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem i na końcu mamy dwadzieścia dwa, pod trzydzieści osiem jest dwadzieścia złotych. Także najdroższa zdrapka się zwróciła, literki kontrolne G. Także ja już jestem zadowolona. Teraz może przejdziemy do tej nowości, której jeszcze nie miałam okazji drapać. Zdrapka z numerkiem dwadzieścia siedem. I teraz tak, wygrywające liczby lub y, koniczynka. I teraz tak. sześć, trzynaście, trzydzieści sześć i dziewięć. Dosyć, powiem Wam szczerze, oporna warstwa ścieralna. I tak, dwanaście, więc zaczynamy obokiem. czternaście nie ma. Trójeczka nie ma. osiemnaście nie ma. trzydzieści pięć jest blisko. siedem, osiem, jedenaście, trzydzieści cztery i dziewiętnaście. Także ta zdrapka nie była dla mnie szczęśliwa, ale to nic, bo pójdzie do kolekcji. Teraz sobie weźmiemy premię z numerkiem siódmym. Tą zdrapkę akurat, no lubię ją w sumie. Raz mi się udało wygrać sześćdziesiąt złotych w poprzedniej wersji. Teraz tak, pierwsza gra jest pusta, druga gra arbuz, moneta, wiśnia. Mamy siedem, biedronkę i pik. Moneta, karo, wiśnia. Trefl, kwiatuszek i złoto. Podkowa, winogrono, biedronka, pik, arbuz i yy, podkowa. Także ta zdrapka jest pusta. Mamy M i O i G. Także ok. Przechodzimy teraz może do y, dolarów i diamentów z numerkiem dwunastym, newlowy odcinek, także Anię też bardzo serdecznie pozdrawiam. I tak, wygrywające liczby dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden i trzydzieści i osiem, przepraszam bardzo. Tu jeszcze możemy znaleźć portfel lub diament. Teraz tak, co my tu mamy? trzydzieści dwa, także bliziutko. Następnie jest siedemnaście, więc nie ma. trzydzieści też blisko. Następnie jest sześć, czterdzieści jeden, siedem, trzydzieści siedem, trzydzieści trzy. Po raz kolejny moja liczba, ale jej nie szukam. jedenaście, czterdzieści dwa. Następnie jest dwadzieścia sześć, więc znowu blisko. dziewiętnaście, dwa, trzydzieści osiem nie ma. Czwórki też nie ma. I chyba rządek już ostatni. dwadzieścia trzy jest blisko. dwadzieścia dziewięć również jest blisko. Następnie jest jeden, osiemnaście i na końcu dwadzieścia dwa. Także też chyba jest pusto. Jest A i E. Także idzie tutaj na tą stronę. I ostatnia zdrapka, której jeszcze nie, nie miałam w ogóle okazji drapać. Mamy z numerkiem dziewiętnaście. Szukamy pliku pieniędzy lub siódemki. Z tego co zauważyłam, to zdrapka nie jest zbyt hojna, żeby dawać, no ale zobaczymy. I tak, jest karta, arbuz, kwiatuszek, jest zegar, jest kasa, kawa, przepraszam, biedronka, palma, słońce, gwiazda, podkowa, Ananas. Coś tutaj słabo widać tą zdrapkę u mnie, ale nie wiem czemu. Jest awokado, jest korona, są narty, balsam, piłka, klips. Jest jeszcze cytryna i dwie ostatnie szanse. Mamy rower i ostatnia jest perełka. Także nie wiem, gdzie tu się szuka tych kontrolnych, ale raczej tutaj nic nie pominęłam. Jest O i nie wiem, co jeszcze jest. Nic nie widzę. O, mamy O i I. Także zdrapka jest przegrana, ale to nic, bo tak jak mówię, ja i tak jestem na plusie. Te zdrapki były przegrane. Jedną mamy tutaj wygraną, najdroższą, więc fajnie. Mamy dwadzieścia złotych na pięćdziesiąt. Ponadto jeszcze mamy tutaj takie dobroci i taki piękny magnesik. Mam nadzieję, że ten odcinek po długiej przerwie Wam się podobał. Mam nadzieję, że za niedługo wrócę i będę częściej nagrywać. Ja Was, kochani, bardzo serdecznie jeszcze raz zapraszam na kanał do Maćka i oczywiście na kanał do Ewci. Przypominam, Ewa Stanisławska, pisane przez L. Ja będę się z Wami żegnać. Pozdrawiam Was wszystkich, życzę Wam zdrówka, dużo słoneczka. Hej!